No i rodzeństwo również może jeździć za granicę, czyli do Egiptu. Siostra pieska uczniaczka i jej brat są teraz w Egipcie. Nawet ich wielbłąd jest podpisany Egipt. Jesteśmy w Egipcie, na pustyni i sobie ucinamy przejażdżki na wielbłądzie. Jest przyjemnie i fajnie. Teraz będzie jechał na wielbłądzie jej brat. Ale to już w następnym odcinku.